I teraz tak, jeżeli mamy robić to według pewnej kolejności, to w czwórce górnej ja bym zaczął od oczywiście wymodelowania guzków głównych, czyli od guzka mezjalnego, znaczy nie mezjalnego, tylko przedsionkowego i guzka podniebiennego. Następnie zrobiłbym guzki, które dotyczą listew brzeżnych mezjalnej, dystalnej od strony przedsionka i od strony podniebienia. I to jest ząb, który nie wymaga tak na dobrą sprawę dużego skilla czy powiedzmy zapamiętania dużej ilości informacji, bo tutaj raptem są cztery struktury na krzyż i można je praktycznie wszystkie jedna po drugiej wymodelować i skończyłoby się to na czterech krokach, ale w trakcie modelowania ja zwrócę Wam uwagę na to, jak na przykład guzek powinien wyglądać, czy pod jakim kątem powinien się ustawiać, żeby ten efekt był jak najbardziej naturalny. Ja też trochę podchodzę do zębów od strony matematycznej i czasami rozpisywanie powiedzmy tych wszystkich ustawień guzków i bruzd, przede wszystkim bruzd na